Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzieją, nie kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończy aferą. Wow, wow, wow. Szybko łapał na ryj. Bomba na banie, kończymy balet. Najszybszy budzik syreny nad ranem. Na wizję zdrady jadę jak Uralem. Całej piździe Przed fotoradarem.
Przed fotoradarem.
Nie lubię mnie typy, nie kochają mnie fajki. Biorę oryginał, pierdolę plastik, wisiory na karki, złote zegarki, dresowy styl, system Nike. Pół, pół, miesza dżungla, ej. Pies zabija kumpla, ej.
Ej.
Na smyczy mam kundla.
Na smyczy mam kundla.
Ej. W kieszeni gotówka.
Miejska dżungla.
Pies zabija kumpla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. Robię dwutakt. Po strzałach spada łuska.
Zemsta
Za zabójstwa. Brudne ręce, krwi, bluzka. Jadę po bar. Dwóch typów problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. U, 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 gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. U, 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 pseudokozaki, nie ma chleba. Tak.